Co powinna zawierać strona internetowa freelancera? Pomijając oczywiście fakt, że najpierw na tą stronę internetową powinien trafić ruch, ale zakładając, że Twoją stronę internetową od, odwiedzają Twoi potencjalni klienci, to co powinno na takiej stronie internetowej się znaleźć, aby spełniała ona swoją rolę, czyli przynosiła Ci klientów. Zaczynajmy więc. E, tak więc to, co powinno znaleźć się na stronie internetowej każdego freelancera, mogę podzielić na takie dwie kategorie. Pierwsza kategoria są to takie elementy, kwestie wizualne, a druga kategoria są to, to jest zawartość. Zawartość, czyli to, co powinno być na stronie internetowej, jeśli chodzi o content. I na początku najważniejsza rzecz. Jest to strona internetowa Twoja, Twojej persony. Więc jedną z najważniejszych rzeczy, co powinno znaleźć się na takiej stronie, to jest Twoje imię i nazwisko i Twoje zdjęcie. Nie chowaj się za logotypem, nie stwarzaj pozoru nie wiadomo jak dużej firmy. Często właśnie widzę strony internetowe, gdzie wiem, że po drugiej stronie jest jedna konkretna osoba, którą znam z imienia i nazwiska, a na stronie internetowej mamy jakieś dziwne nazwy, często właśnie anglojęzyczne. To, że Ty będziesz sprawiał wrażenie dużej korporacji, to tak naprawdę więcej klientów Ci nie przyniesie. Pamiętaj, że obecnie czasy coraz bardziej się personalizują i ludzie coraz, ludzie zawsze lubili robić interesy z ludźmi, tak? Więc to, że Ty pokażesz siebie na stronie internetowej, podpiszesz się z imienia i nazwiska, pokażesz swoje zdjęcie, to jest tylko plus dla Ciebie. Ludzie lubią wiedzieć, kto jest po drugiej e, stronie, tak? Tak więc imię i e, nazwisko i Twoje zdjęcie. Twoje zdjęcie, które oczywiście również powinno oddawać profesjonalny charakter Twojego wyglądu. Także tu nie chodzi o to, abyś robił sesję zaraz w garniturze, ale jakieś zdjęcia w nieprzystrzyżonej, nieułożonej fryzurze, w jakichś wymiętych ciuszkach jak najbardziej tutaj nie przejdą, tak? Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Także oczywiście tutaj zdjęcie. Postaraj się, aby na tym, abyś na tym zdjęciu był osobą uśmiechniętą. Aby takie pierwsze wrażenie, które mają osoby, które na Ciebie patrzą, aby to pierwsze wrażenie było takie, że jesteś po prostu osobą pogodną, tak? Osobą pogodną. Oczywiście zdjęciem zaufania nie wzbudzisz, ale możesz zrobić, yy, możesz zrobić wrażenie osoby jak najbardziej pozytywnej, jak najbardziej pogodnej, po prostu uśmiech, tak? Więc w ten sposób. Nie musisz oczywiście iść tutaj do fotografa, robić nie wiadomo jakich e, drogich, skomplikowanych sesji. Naprawdę obecnie ustań na jakimś jednolitym tle. Jest mnóstwo narzędzi, które te tło mogą Ci wyciąć. Jest taka strona na przykład P F P Maker. Ktoś Ci może takie zdjęcie zrobić. Są narzędzia typu właśnie canva kropka com, które też poprawią jakość tego zdjęcia. Jest mnóstwo naprawdę narzędzi, gdzie tak naprawdę swoje studio fotograficzne możesz mieć we własnym domu. I tak jak mówiłem, imię i nazwisko, tak? Kolejna kwestia z tej kategorii wizualnej to oczywiście spójność. Spójność kolorystyczna. Twój wizerunek zarówno na stronie internetowej, jak i też tak Te powiązanie strony internetowej na przykład z Twoimi profilami na social media ma być jak najbardziej spójny. Zobacz, u mnie wszędzie na moich social media, na mojej stronie internetowej, gdzie na przykład możesz kupić moje kursy na e akademia kropka online, zawsze zobaczysz te różne, różne elementy tak naprawdę w jednym moim kolorze, w kolorze mojego brandu, czyli ten taki czerwono-pomarańczowy kolor, tak? Miniatury, które robię na YouTubie, również są właśnie, tła nad tych miniatur są również w tym kolorze, tak? Więc od początku wzbudzam jakby, ten kolor wzbudza skojarzenia z moją osobą. Wybrałem go kilka lat temu, ten kolor. Dzisiaj wybrałbym inny kolor, wybrałbym pewnie kolor pomarańczowy, który bardziej kojarzy się, bardziej dynamiczny, energetyczny, bardziej mi się podoba. Natomiast wybrałem go wtedy i konsekwentnie się trzymam tego wyboru, tak? Czyli ta spójność kolorystyczna. Bo często właśnie widzę, że na stronie różne elementy są po prostu w różnych kolorach. Separatory mamy gdzieś niebieskie, później gdzieś jest przycisk zielony, gdzie indziej przycisk jest czarny. Często dzieje się tak, jeśli właśnie freelancer pobiera różne strony startowe, a te strony startowe mają właśnie różne fonty, mają różne kolory i później mamy takie kolorystyczne, że tak się wyrażę, disco polo na stronie, czyli taki miszmasz, który, który po prostu odciąga uwagę, nie sprawia w ogóle wrażenia profesjonalności. Także Twoja strona internetowa ma być schludna, minimalistyczna. Jasne tła, ciemne, czarne fonty i gdzieniegdzie tylko e, akcenty kolorystyczne. Używaj jednego dodatkowego koloru lub dwóch i koniec, i nie więcej, tak? U mnie tym kolorem jest e, jeden kolor dodatkowy i koniec. Wspomniałem tutaj już wcześniej też o fontach, czyli o czcionkach, tak? Też właśnie zauważam, że jest na stronach różnych freelancerów duża niespójność. Raz nagłówki są jednym fontem, później na innej zakładce są drugim fontem, tak? Bądź tutaj po prostu konsekwentny. Wybierz sobie dwa fonty, a najlepiej jeden font w dwóch różnych grubościach. Na przykład u mnie na stronie będziesz miał font Montserrat. I Montserrat w grubości siedemset, czyli ten gruby, wyboldowany, znajdziesz w nagłówku, a tekst pisany jest Montserratem w grubości czterysta, czyli tym średnim, tak? I koniec. Ma to też wpływ na szybkość wczytywania się strony internetowej. Im więcej fontów, tym ta strona musi po prostu się dłużej wczytywać, a to oczywiście pośrednio, a nawet bezpośrednio wpływa na pozycję Twojej strony w wyszukiwarce Google. Czyli spójność kolorystyczna i spójność, jeśli chodzi o fonty. Dalej, jeśli mamy te kwestie już U X, U I, to różne justowania. Jeśli masz nagłówki wyśrodkowane, to niech te nagłówki będą wyśrodkowane wszędzie, a nie często widzę tak, że w jednej sekcji nagłówek jest wyśrodkowany, a w drugiej sekcji jest od na przykład lewej strony. To wygląda bardzo, bardzo nieprofesjonalnie. Jeśli już tutaj jesteśmy przy tych fontach, to jeszcze wspomnę o jednej rzeczy, o wielkości fontów. Często też właśnie widzę, że nagłówek w jednej sekcji, na przykład H dwa, jest jest na przykład wielkością pięćdziesięciu pikseli, a też nagłówek H dwa w innej sekcji jest na przykład dużo większy albo dużo mniejszy, tak? Więc konsekwentnie też tutaj trzymaj się tych rozmiarów. Zdefiniuj te rozmiary fontów na przykład w ustawieniach motywu i, i nie zmieniaj po prostu w każdej sekcji, tak? Bo to wygląda bardzo, bardzo nieprofesjonalnie. I ostatni element z tych takich wizualnych rzeczy, które powinny być na stronie internetowej, to favicon, czyli ikona Twojej witryny, czyli taka mała ikonka, która jest w oknie przeglądarki przy adresie widoczna. Domyślnie, jeśli nie masz takiego faviconu, to tam będzie po prostu ikona kuli ziemskiej, tak? To wygląda bardzo nieprofesjonalnie. Więc to są te elementy wizualne. I teraz przechodzimy już taki do elementów zawartości, czyli co, jeśli chodzi o zawartość, content, powinno być na stronie internetowej freelancera, tak aby ta strona wzbudzała przede wszystkim zaufanie do Ciebie jako do freelancera oraz e, konwertowała, tak? Czyli powodowała to działanie, na którym Ci zależy, jeśli odwiedzający już na Twojej stronie internetowej jest. Pamiętaj, że strona internetowa, czy to freelancera, czy kogokolwiek, czy też sklepu internetowego, musi odpowiadać na trzy takie pytania. Co tu jest, co ja tu mogę zrobić i dlaczego mam to akurat tu zrobić, tak? Czyli jeśli osoba internetowa wchodzi na Twoją stronę internetową, a zazwyczaj główną stroną internetową, na którą wejdzie w Twoim serwisie, jest oczywiście Twoja strona główna, więc od razu tutaj masz tylko tak naprawdę, są na to badania, jedną dwudziestą sekundy, aby zrobić dobre albo złe wrażenie na osobie, która wchodzi na, tą, na tę stronę internetową. I też tutaj takim czynnikiem decydującym, czy ta Twoja strona internetowa będzie przypisana do tej szufladki na tej stronie internetowej przeczyta. Pamiętaj, strona musi odpowiadać na trzy pytania. Co tu jest? Więc pierwszym nagłówkiem, jaki osoba ma zobaczyć na Twojej stronie internetowej, to ten nagłówek ma od razu jej, że tak powiem, tej osobie powiedzieć, co, o co chodzi na tej Twojej stronie internetowej. Czyli nie wstawiasz tam jakichś cytatów, które są tak naprawdę niejasne, trzeba się wgryźć w stronę internetową, aby zrozumieć tak naprawdę, czego ta strona internetowa dotyczy. Czyli ten pierwszy nagłówek, który przeczytają odwiedzający na Twojej stronie, ma odpowiadać, co tu jest, czyli na przykład tworzysz strony internetowe, to zawrzyj, tak, strony internetowe na przykład dla firm. Jeśli działasz na przykład w wybranym mieście, no to strony internetowe dla firm w Warszawie. Jeśli na przykład jesteś copywriterem, no to piszesz copywriting sprzedażowy, na przykład, tak. Jeśli na przykład e, tworzysz grafiki i specjalizujesz się na przykład w tworzeniu miniatur dla twórców na YouTubie, no to nagłówek e, tworzy miniatury dla twórców na YouTubie, tak? Czyli od razu wiadomo, co tutaj jest, tak? Nie dajesz pola na domysły osobom, które będą na Twojej stronie internetowej i mogą po prostu nie wiedzieć, czego ta strona internetowa tutaj dotyczy, tak? Czyli co tutaj jest. Pierwszy nagłówek, tak? Pamiętaj. Drugie pytanie, o którym tutaj mówiłem, na które musi odpowiadać Twoja strona internetowa, To co ja tu mogę zrobić? Czyli wypisujesz tak naprawdę wszystkie swoje usługi, tak? Jeśli ja na przykład zajmuję się marketingiem online, tworzeniem stron internetowych, to u mnie na stronie zobaczysz, że zajmuję się właśnie tworzeniem stron, tworzeniem sklepów, prowadzę konsultacje, tak? Czyli co ja tu mogę e, zrobić, tak? Czyli też nie zostawiasz pola do e, pola na domysły e, dla Twoich potencjalnych e, klientów, tak? Żadnych niejasności, nie zapychasz strony pierdołami, tylko konkretnie, tak? Kolejna kwestia, kolejne trzecie pytanie, na które właśnie powinna odpowiadać Twoja strona internetowa, to dlaczego mam to akurat tutaj zrobić? Wejdź w buty Twojego potencjalnego klienta, który wszedł na Twoją stronę internetową. Zobaczył nagłówek, czym się zajmujesz, tak? Czego dotyczy Twoja strona internetowa, jakie konkretnie usługi świadczysz i teraz w jego pytanie, w jego głowie powstaje pytanie, dlaczego mam akurat zaufać Tobie, człowieczku, tak? Dlaczego akurat z Twoich usług, a nie Twojego konkurenta mam skorzystać? I właśnie strona i właśnie to trzecie pytanie, czyli strona internetowa musi odpowiadać na to trzecie, na to trzecie pytanie. Dlaczego mam skorzystać akurat z Twoich usług? I tutaj możemy, że tak powiem, mm, zrobić to na kilka sposobów. Najlepszym oczywiście sposobem to są opinie, oczywiście realne opinie, nie żadne tam wygenerowane, wpisane Anna Kowalska, Jan Kowalski, tylko realne opinie. Dlatego ja, pomimo że mam na przykład na swoim profilu Google, moja firma, tych opinii już ponad dwieście sześćdziesiąt, dalej te opinie zbieram i w formie takiego właśnie widgetu yy, za pomocą wtyczki WordPress zamieszczam opinię wprost z profilu Google Moja Firma na mojej stronie internetowej. Jest właśnie taka świetna wtyczka widgety recenzji Google. Mam na, na jej temat właśnie też film na moim YouTubie i bezpośrednio właśnie z profilu te opinie są zaimportowane na moją stronę internetową, tak? Więc to jest ta rzecz, ten social proof, ten społeczny dowód słuszności. Tak, ta, możesz pisać o sobie dużo rzeczy, jednak to zdanie osób trzecich jest najważniejsze. Osób, które skorzystały z Twoich usług, skorzystały z Twoich produktów i mają na ten temat zdanie. To decyduje w dużej części, czy osoba skorzysta z Twoich usług, czy też nie. Oprócz opinii, też inną taką kwestią, rzeczą, elementem, który odpowiada na te pytania, dlaczego mam akurat z Twoich usług skorzystać, są różne właśnie certyfikaty, poświadczenia. Jeśli na przykład skończyłeś jakieś kursy, na przykład darmowe kursy od Google, zamieść certyfikaty. Jeśli na przykład skończyłeś mój kurs, jak zawsze swoim kursantom wystawiam certyfikaty, to pochwal się tym kursem, pokazuj siebie z tej właściwej właśnie, z tej właściwej, pozytywnej strony.
że Tobie właśnie warto zaufać. A dlaczego? A no właśnie dlatego, że dbasz o swój rozwój, wstawiasz właśnie certyfikaty, dyplomy, czyli coś, co świadczy o Twojej profesjonalności. Wystąpiłeś na konferencji, wstaw zdjęcie, tak? Napisałeś książkę, chociażby rozdział w książce, pochwal się tym. Napisałeś e-booka, również się tym pochwal. Wystąpiłeś w jakiejś audycji, wystąpiłeś na jakimś kanale na YouTubie, pochwal się tym. Wszystko to należy, takie właśnie, jak ja to mówię, zachwalajki, wszystko należy zbierać, wszystko należy oczywiście dokumentować i wszystkim się należy chwalić. To wszystko świadczy o Tobie. Ten social proof, ten społeczny dowód słuszności, czyli to właśnie wzbudza zaufanie. Kolejna rzecz, która powinna znaleźć się na stronie internetowej freelancera, to fizyczny adres. Tak jak mówiłem, pokazujesz siebie z imienia, nazwiska, pokazujesz swoje zdjęcie, także pokazujesz swój adres fizyczny, żeby każdy wiedział, że prowadzisz biznesik na legalu, nie wstydzisz, nie boisz się pokazać, po prostu nie masz oporów, jesteś legalnym przedsiębiorcą, pokazujesz adres fizyczny, zamieszczasz N I P na stronie kontaktowej, tak? No i mówiłem, że na stronie internetowej też powinno znaleźć się call to action. Call to action, czyli wezwanie do działania. E, najlepiej, aby strona internetowa wzywała tak naprawdę do jednego działania, tak? Jest taka świetna książka Steve'a Kruga chyba, Nie każ mi myśleć. Pamiętaj, że użytkownicy, którzy wchodzą na Twoją stronę internetową, tak naprawdę chcą, e, skorzystać w momencie użytkowania z Twojej strony internetowej z zaledwie dwóch szarych komórek. To oczywiście mówię ironicznie, ale chodzi o to, że zdejmij z ludzi ciężar myślenia. Ludzie po prostu jak wsiadają do samochodu, to wiedzą, że pedał gazu jest po prawej stronie, a na przykład, y, pedał, ym, hamulca jest po środku, a sprzęgło jest po lewej stronie. Tak samo jest ze stroną internetową. Jest utarty schemat, że logo jest po lewej stronie, po prawej stronie mamy menu, ewentualnie w sklepie ikonkę, y, koszyczka, więc nie zmieniaj, nie wstawiaj u-, udziwnień, bo zaczniesz kazać, że tak powiem, ludziom myśleć, a jak ludzie zaczynają myśleć, to się robi dla nich wysiłek, a ludzie nie, nie chcą mieć w sprawach, które nie wymagają wysiłku, nie chcą mieć po prostu wysiłku. Jakkolwiek, jakkolwiek enigmatycznie na, okro-, na, na okrętkę to wytłumaczyłem, tak po prostu jest. Tak samo jest z Tobą. Na Twojej stronie internetowej jako freelancera nie wstawiaj żadnych formularzy kontaktowych. Kiedy ostatnio dostałeś wiadomość z formularza kontaktowego? Kiedy Ty wysłałeś wiadomość na formularzu kontaktowym, dostałeś odpowiedź. Mało tego, kiedy ostatnio dostałeś maila? Maila, gdzie ktoś napisał, napisał właśnie ze strony internetowej. Dlatego tutaj polecam właśnie wstawić numer telefonu i numer telefonu powinien chodzić za, e, że tak powiem, za tym klientem od strony głównej, czyli tę sekcję call to action, zadzwoń, tak? Zadzwoń po bezpłatną wycenę, dowiedz się więcej i telefon, telefon, numer telefonu. Pamiętaj, że ludzie będą korzystać z Twojej strony internetowej nie tylko na komórkach, ale też na, e, też na komputerach, więc nie wstawiaj tylko sekcji zadzwoń, gdzie na kom-, na telefonie ktoś może tapnąć przycisk i zadzwonić, bo na pececie nie tapnie, a nie ma numeru telefonu, więc po prostu napisz zadzwoń dwukropek i numer telefonu. Więc niech to właśnie będzie w ten sposób. Oczywiście już pomijam kwestię banałów, czyli niech ta strona będzie responsywna, czyli niech się dobrze wyświetla na urządzeniach mobilnych, a także na komputerze. I tu taki mój protip na taki nagłówek, który możesz właśnie zamieścić w tej sekcji Call to Action. Bardzo perswazyjny nagłówek, czyli zadzwoń po bezpłatną wycenę. Jeśli linie są zajęte, spróbuj ponownie, tak? Oczywiście to jest bajer, perswazja, ale jasno daje do zrozumienia takiemu potencjalnego, potencjalnemu użytkownikowi, tak, że oho, do tego człowieka są telefony, tak? Jest kolejka do telefonów. Znakiem tego, że gość e, ma wzięcie. Jak gość ma wzięcie, ludzie do niego dzwonią, to, to znakiem tego, że robi swoją robotę dobrze, tak? Więc zapamiętaj sobie właśnie te hasło. Jeśli linie są zajęte, spróbuj ponownie. Także to były takie rzeczy, które powinny znaleźć się na stronie freelancera, a w opisie tego filmu znajdziesz linki do moich kursów. Do moich kursów, dzięki którym możesz właśnie zarabiać więcej jako freelancer na mojej stronie e akademia kropka online. Także zajrzyj teraz, kliknij teraz i zobacz, co dla Ciebie specjalnego przygotowałem. Do następnego wideo, trzymaj się, hej!